Monitory douszne dla perkusisty, yy, słuchawki do odsłuchu dla perkusisty. Można powiedzieć, że jeden z najczęściej pojawiających się tematów na forach perkusyjnych. Wiele osób dopytuje, jakie te słuchawki wybrać, dlaczego takie, dlaczego nie inne. Yy, dzisiaj chciałbym Wam troszkę opowiedzieć o tych słuchawkach, yy, powiedzieć, czego ja używam, dlaczego używam, yy, i polecić jakieś słuchawki w danej w grupie cenowej, w danym przedziale. Wszystko, co dzisiaj usłyszycie w tym odcinku, jest to tylko i wyłącznie moja opinia, więc może się nieco różnić od waszej. Natomiast chciałem podjąć ten temat, ponieważ przerobiłem już troszkę słuchawek od firmy K Z, a dzisiaj na nich chciałbym się skupić. Także zaczynamy. Chciałbym rozpocząć nasze omawianie słuchawek od modelu, który używam na co dzień. Jest to model K Z Z A S, czyli no praktycznie najnowszy model słuchawek od naszych wschodnich koleżków, który jest naprawdę bardzo dobrze wykonany i rewelacyjnie oddaje dźwięk. Jestem bardzo zadowolony z tych słuchawek, bo nie okłamują po prostu naszego ucha, dają jakby rzetelny odbiór tego, co, co, co słyszymy, co chcemy na przykład słyszeć z odsłuchu. Także nie jest on przebasowiony i myślę, że to jest bardzo duży plus. Wykonanie również jest bardzo dobre. Tak jak widzimy, kabelki są naprawdę dobrej jakości. Same monitory również przypominają na pierwszy rzut oka odlew, a zewnętrzna część jest metalowa. Ta tutaj. Więc też same w sobie troszkę ważą. Są naprawdę bardzo dobre i jeśli mamy budżet około trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych, to myślę, że śmiało można je polecić. Ten konkretny model kazetów używam od połowy sierpnia i jestem naprawdę bardzo zadowolony z niego. No zobaczmy sobie nawet końcówkę, także <laughs> jest jedna z najlepszych końcówek jackowych trzy i pół milimetra, jakie widziałem do, dodawanych do kabelków, do naszych monitorów dousznych, więc no to są naprawdę solidnie wykonane słuchawki i naprawdę mogę je z całego serducha polecić. Ale co jeśli na przykład nie mamy tych stu siedemdziesięciu czy tam dwustu pięćdziesięciu złotych i chcemy sobie kupić jakieś słuchawki do odsłuchu? Przychodzi wtedy opcja K Z Z S T X. Jest to model nieco niższy niż te Z S dziesięć Pro. Waha się gdzieś w granicy sześćdziesięciu a stu złotych, więc jeśli mamy budżet do stówki, to możemy sobie śmiało je kupić. Również dostępne są na Allegro, czyli na innych sklepach w Polsce też, na jakichś aukcjach, na grupach, ale polecam raczej z Allegro je brać. Yy, są spoko. Są nieco słabsze od tych Z S dziesięć Pro, ale jednak w budżecie do stówki myślę, że są godne polecenia. Ale jeśli nie mamy wolnej stówki, na przykład chcemy sobie kupić coś nieco tańszego, ale również w miarę dobrego, yy, pozostaje nam również opcja modelu, yy, K Z E D X. Mam akurat, yy, dwa modele w dwóch różnych kolorystykach. Pierwsza jest to ta wersja clear, przeźroczysta, w której widać wszystkie bebechy w środku, i białą wersję, która znajduje się tutaj i wygląda tak o.
No, także model sam waha się gdzieś w granicach trzydziestu do sześćdziesięciu złotych, więc myślę, że to nie jest jakiś duży pieniądz, a jeśli chcemy sobie kupić jakieś monitorki douszne, które naprawdę dają radę, no to polecam te właśnie E D X-y. Budżet do sześćdziesięciu złotych to, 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 to nie jest dużo, a na pewno będą lepiej grały niż jakieś Panasoniki za trzydzieści złotych z Mediaka. Jedyny minus tych słuchawek, yy, to jest to, że bas niestety jest troszkę przekoloryzowany i nie jest taki rzetelny jak w tych droższych modelach. No ale co chcemy od słuchawek, yy, które kosztują no trzy cztery dyszki tak naprawdę na AliExpress, więc to i tak jest na naprawdę bardzo dobra cena względem jakości, więc no, z takiego dolnego progu mógłbym polecić właśnie tego E D X-a. Podsumowując, mógłbym stwierdzić, że najlepszym modelem dla mnie jest akurat K Z Z A S, następnie jest Z S dziesięć Pro, potem jest Z S T X i te najniższe E D X-y, które tam dos-, dostaniemy gdzieś w granicach trzydziestu do czterystu złotych, więc to jest taka moja topka kazetów. Oczywiście są inne słuchawki, yy, które naprawdę również dobrze grają, ale dzisiaj chciałem się skupić na kazetach, bo jest naprawdę ich sporo, a nie musimy wydawać nie wiadomo ilu pieniędzy, żeby mieć naprawdę fajnej jakości słuchawki do zestawu, yy, odsłuchowego na scenę. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Oczywiście w opisie niżej podrzucę Wam linki do tych wszystkich słuchaweczek z Allegro czy na przykład z AliExpress. Z AliExpress podeślę Wam linki, z których ja zamawiałem te słuchawki i przyszły w dość szybkim czasie, bo tak na-, naprawdę chyba najdłużej czekałem na E D X i to było coś około trzech i pół tygodnia. E, Z A S przyszły po dwóch tygodniach, więc to jest naprawdę szybki shipping teraz. E, więc myślę, że, że warto brać z Ali te słuchawki, bo nie są naprawdę drogie, a czas realizacji dostawy jest naprawdę szybki. Także dzięki wielkie, cześć!